Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek Art i Margaret MyCRAFTime. Dziś na moim biurku jest kolekcja Baby Girl, piękna kolekcja pełna kolorów, dziewczynkowych, cudnych grafik. Na tej kolekcji będziemy dzisiaj pracować. Ja będę używać do tego, do projektu, który przygotowałam sobie tekturek, tekturki o numerze zero jeden siedem zero. Jest to tekturka dużego formatu, w której są kwiatuszkowe wianki i takie podłużne elementy, jak również tekturki o numerze zero jeden dziewięć jeden, gdzie są napisy cztery, Sweet Baby Girl, Sweet My Baby oraz arkusza tej kolekcji zero sześć jeden siedem, a dokładnie tej grafiki będzie mi ona potrzebna w projekcie. A bazą naszego projektu będzie H D F K w kształcie jedynki. Jest to H D F K, która przeznaczona jest na pierwsze urodziny w formie stojącej. Tu środek jeszcze była H D F K, ja ją wyciągnęłam w środek tej jedyneczki. Mamy bazę, która jest elementem podstawowym konstrukcji do tego, aby utrzymać jedynkę w formie poziomej. Dwa elementy, które służą tutaj włożone, służą do utrzymania tej jedynki, o w ten sposób. I samą jedynkę, która jest dość pokaźnych rozmiarów. Zobaczcie, mamy rozmiar trzydzieści centymetrów arkusza, a ta sama jedynka jest bardzo duża. Tutaj przygotowałam sobie już i wycięłam na tę jedyneczkę naszą bazę kolor. Jak widzicie, mamy delikatny róż i zieleni i w takiej tonacji będzie nasz projekt. Będzie to projekt na pierwsze urodziny właśnie dla dziewczynki. A do tego projektu, do tego, do tej jedynki, tego wykorzystałam ten arkusz. Jest to arkusz o numerze zero sześć zero osiem, który z jednej strony ma piękne serduszka i wianek, a z drugiej grafikę właśnie w takich zielono-różowych kolorach. W projekcie będę jeszcze używać różyczki. Tutaj ja mam różyczki właśnie z tej kolekcji, z zielonymi środkami i różowymi brzegami, w większym i mniejszym rozmiarze. Będę używać grafik wyciętych z elementów do wycinania. Nie pokażę Wam całego arkusza, bo już wszystkie je powycinałam. I listeczków oraz elementów kwiatowych, które również są wycięte z arkuszy do wycinania. Do tego jeszcze będę potrzebować wstążeczek w takich tonacjach różowych, zielonych, troszeczkę tiulu, troszkę takich koronek i media, ponieważ część projektu będzie zmediowana. Będę używać pasty modelującej, będę używać bazy nakładanej na H D F-kę, aby lepiej farba się trzymała, białej farby, różowej, do tego wosk taki w takim kolorze jasnej zieleni, troszeczkę brokatu zielonego, akwarele, jeżeli będą potrzebne, jeżeli uznam, że jest taka, taka potrzeba. Myślę głównie o tym zielonym kolorze.
A maska, jaką będziemy używać w tym projekcie, to jest maska kropeczki. Ona wygląda tak. Mamy tutaj kropeczki większego i mniejszego rozmiaru, jak widzicie, w zależności od tego, co jest nam potrzebne. A więc zapraszam. Pierwszym etapem pracy będzie pomalowanie naszej H D F-ki preparatem bazowym, a następnie nałożę pastę modelującą przez maskę i pobarwię całość na różowy kolor. Zobaczcie, w tym miejscu nie została nałożona dokładnie farba ani pasta strukturalna, ponieważ wkładając w uchwyt nie chciałam dodatkowo nadawać jeszcze grubości tej jedynce, aby zmieściła się ona w nasze mocowanie. Mocowanie w międzyczasie dostało kolor, dostało papier. Ja je okleiłam, odwzorowując kształt tych elementów i połączyłam ze sobą. Nasza jedynka będzie umocowana w ten sposób. Widzicie, dlatego nie mogłam tutaj nałożyć pasty strukturalnej, gdyż grubość tej pasty nie pozwoliłaby nam później tej jedyneczki włożyć w uchwyt. Ja ją później tutaj przykleję, będzie stabilnie stała, nie będzie ona wyciągana, będzie stabilnie stała w tym stojaku i będzie mogła służyć jako dekoracja. A teraz przejdziemy do następnego etapu, czyli do oklejania papierem tyłu naszej jedynki. Ja ten papier mam już wycięty, który Wam pokazywałam. Jest to nasza jedyneczka. Okleimy tak, a następnie będziemy budować kompozycję tutaj w tej stro-, z tej strony.
Wszystkie elementy do kolejnego etapu mamy przygotowane. Mamy jedyneczkę, która jest podklejona. Przygotowałam elementy wycięte. Naszykowałam sobie ten element z papieru, który pokazywałam Wam wcześniej, wycięty. Do tego jeszcze dwa koła. Każde odrobinę większe od poprzedniego. Będziemy je dystansować. Mamy elementy kalkowe, gdyż temu projektowi przyświeca Margaretka. Wybrałam hasła kalka, kolory, różowy, zielony oraz napis. A napis mamy już wyembosowany, jest to Sweet Baby. Pochodzi z tego zestawu tekturek, a wyembosowałam go tym pudrem Sizzixa Lush Leaves. Będę potrzebować jeszcze wyembosowanego wianuszka. Zobaczcie, ten embossing ma troszeczkę takiego brokatu, troszkę się błyszczy tak dzieciaczkowo. Mam skręcone róże, mam kwiaty, mam koronki, sznurki i teraz będziemy tworzyć całą dekorację.
Jedyneczka jest już prawie gotowa, mamy kompozycję zrobioną, mamy pierwszy roczek, mamy ślicznego, śliczną dziewczynkę w kwiatach. Na koniec jeszcze tylko pastę, którą tu nałożyliśmy, troszeczkę pobarwię woskiem. Mam taki zielony wosk, podobny do tego, który jest w kolekcji. I wszystkie te wypukłe elementy pobarwimy sobie teraz na zielono. Ostatnim elementem, jaki dodamy do naszego projektu, będzie tusz akrylowy, taki brokatowo-zielony. Będzie on troszeczkę podobny jak ta tekturka z brokatem, którą tutaj mamy. Ja wezmę sobie go odrobinę na pędzel i będę nakładać pędzelkiem, robić delikatne chlapania. Naszą jedynkę możemy teraz umieścić w oklejonej już podstawce. Zobaczcie, będzie to wyglądać w ten sposób. Doklejamy ją tutaj, aby trzymała się stabilnie tego miejsca, tej podstawki. Zobaczmy sobie tył. Tył wygląda w ten sposób. I tutaj, aby zakryć te elementy papieru, które są powycinane, które nam się nie podobają, sobie tutaj podłożę, o. Będziemy używać elementów wyciętych z kwiatów. One pozwolą nam zakryć te kwiaty brzydko wycięte, te, które są niewidoczne. I teraz gotową jedynkę możemy już umocować bezpośrednio w naszej podstawce.
Projekt urodzinowej jedynki jest już gotowy. Mamy tutaj tekturki, mamy kwiaty, troszkę kalki, kolor różowy i zielony i napis. Równie dobrze możemy sobie wziąć sąsiadujące ze sobą płatki margaretki, kalka, gnieciuszek i słodziak. I też nasza margaretka będzie tutaj spełniona. Dekoracja urodzinowa może stać swobodnie samodzielnie. Jak widzicie, jedna strona jest mocno udekorowana, a druga delikatnie. Można tutaj równie dobrze nakleić zdjęcie urodzinowe. Będzie ona, ta dekoracja pięknie zdobiła stół urodzinowy. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Zainspiruje Was do pracy z tą kolekcją. Pozdrawiam Wam serdecznie, Paulina.